No chodźcie, chodźcie, mam marchewę dla was. No weź, no. No cudnie. No hop. No, ekstra. Konie są piękne. O, patrz, dzieli się ze swoimi kumplami. <laughs> Kochani, dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego września w Sopocie. Jeszcze się podzielił. Będziemy trenować bogactwo. Zdejmiemy blokady, wasze dawne systemy wierzeń, przekonań, które, które nie pozwalały wam być bogatym. Każdy ma prawo być bogaty, szczęśliwy, bezpieczny, zdrowy. No <laughs> zobaczcie, jak one się poruszają. Wow, cudne. Będziecie robić takie patataj, patataj codziennie. Staniecie się, będziecie czuć, przeżywać bogactwo, fajne chwile, zdrowie, podróżowanie, piękne związki. Tu jest współpraca. Koniki ze, so- ze sobą się dzielą. My też będziemy się dzielić tym, co najlepsze. Osiągniecie to, czego chcecie. Staniecie się tym, czego pragniecie. Jest to na pozór proste, tylko wymaga konsekwencji. Świat chce się dowiedzieć, czego ty tak naprawdę chcesz. I będziemy to ćwiczyć. To jest radość, to jest dzielenie się później z innymi. Masz, możesz się czymś podzielić. Więcej masz, bardziej się dzielisz. I dajesz innym nadzieję, że wszystko jest możliwe. I takie to jest. Pozdrawiam was, kochani, z gór. Pięknie tutaj, cudownie. No, hej, hej, hej. Do zobaczenia już niedługo. Wejdźcie na w w w kropka kwantoterapia kropka p l, telefon pięćset piętnaście trzydzieści pięć dwadzieścia osiem trzydzieści pięć. A teraz zasuwam w góry. Heja, pa!